Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, raz jeszcze. I postanowiłam, że nagram Wam jeszcze taki krótki bonus odnośnie ostatniego czytania. Jeżeli jeszcze nie słuchaliście, to zapraszam, Waszej historii miłosnej. I nagram bonus dla wszystkich znaków zodiaku, czego możecie się ewentualnie spodziewać. I zaczniemy od baranków. Czego tutaj od tej osoby możecie się spodziewać w najbliższym czasie. Będziecie miały takie dopowiedzenie do poprzedniego czytania. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonowało. I słuchajcie, no tutaj nie spodziewajcie się zbyt wiele po tej osobie, bo ktoś tutaj nie mówi Wam i nie będzie Wam mówił w najbliższym czasie całej prawdy. Może Was oszukiwać, tak, kłamać, na przykład wymigiwać się od spotkań czy od rozmów, zasłaniając się pracą, obowiązkami i tak dalej. Powodem może być sytuacja w domu, tak? Szczególnie jeżeli macie do czynienia z kimś, kto ma rodzinę, ma dzieci. Być może to Wy macie dziecko i tej osobie w pewien sposób to nie odpowiada. No wiecie, różnych ludzi spotykamy. Ale może być też tak, że tu ktoś powinien popracować nad tym, żeby uzdrowić to wewnętrzne dziecko. Być może przez życie idziecie cały czas jakimiś schematami, które zostały wyniesione jeszcze z domu. Także weźcie to pod uwagę. Byk. Czego byk może się spodziewać po tej osobie? No raczej kroku w tył niż w przód. <laughs> Tak to trochę wygląda. Więc może być tu moment takiej separacji. Może być tak, że jeżeli aktualnie jeszcze jesteście w jakiejś relacji, to ta osoba się wycofa. Wiecie, to niekoniecznie musi ta karta mówić o zerwaniu. Być może ktoś po prostu wyjeżdża, tak? Więc może nastąpić okres separacji, ale też być może ta osoba potrzebuje czasu na przemyślenie pewnych kwestii, tak? Niewykluczone.
Tak. Z tym, że raczej nie powie Wam szczerze, dlaczego się wycofuje, albo będzie, no mówię, dlaczego nie odpowiada na wiadomości, skąd ta cisza i tak dalej. Jeżeli będziecie oczywiście próbować się skontaktować z tą osobą i tak dalej, to widać, że nie jest Wasza osoba gotowa na tą szczerość. Że tu nakłada różnego rodzaju maski, żeby nie pokazać, co naprawdę czuje, żeby nie powiedzieć, o czym myśli. Więc ktoś nie jest do końca szczery z Wami. Dobra. I przechodzimy bliźnięta. I tutaj też nie spodziewajcie się żadnych deklaracji, jeżeli chodzi o tą osobę. W tej chwili nie jest w stanie Wam dać tego, czego byście oczekiwali. Tutaj nie ma szansy na taką równowagę pomiędzy dawaniem i braniem, bo no, są pewne blokady, tak? I być może macie do czynienia z kimś, kto nie jest gotowy, żeby się zaangażować, albo tutaj jeszcze są pewne sprawy do poukładania, tak? Więc chyba musicie trochę poczekać. Znaczy musicie, nie musicie. Ale miejcie oczy szeroko otwarte, bo wasza bratnia dusza może różnić się od waszego typu, tak? Albo od, no mówię, tutaj może się okazać, że po prostu ta osoba jest inna niż wy przypuszczałyście. Może się okazać, że w ogóle to nie jest ta osoba. Że tutaj pokładałyście nadzieję, czy pokładaliście nadzieję w tą relację, ale niepotrzebnie traciliście czas, tak? Też tak może być. W każdym razie nie widzę, żeby ta osoba podjęła jakąś większą inicjatywę w waszą stronę. Jeżeli oczekujecie szczerości, jakiejś deklaracji, tak? Jeżeli chcielibyście wiedzieć, na czym stoicie, to ta osoba nie daje Wam odpowiedzi. Tylko właśnie raczej każe czekać. Zobaczymy, co będzie. Może tak, może nie. Dobra. I raczki.
Być może ktoś Wam zaproponuje wspólnie jakiś wyjazd, urlop, weekend we dwoje, niewykluczone. Być może ktoś będzie Wam chciał sprawić jakąś przyjemność, ale to też może świadczyć o wyjściu z jakiegoś ukrycia, tak? Że ta osoba podejmie jakąś inicjatywę. To może być wiadomość, to może być, wiecie, no po prostu w zależności też jaka jest tam sytuacja między Wami, tak? Być może tu coś Wam zaproponuje, co będzie szansą na wyjście z takiej stagnacji dla Was obojga, dla tej relacji być może. Może być też tak, że ta osoba poprosi o czas, tak? Że tak jakby tutaj w tej chwili nie jest on czy ona gotowa na jakiś krok. Potrzebuje jeszcze czasu na to, żeby się uzdrowić, tak? W sensie takim być może faktycznie ktoś choruje albo w sensie takim emocjonalnym, ale wygląda na to, że warto na to poczekać. Że ktoś by chciał, tylko potrzebuje trochę więcej czasu. No ciekawe. Może ta osoba musi coś zakończyć jeszcze. Odnośnie poprzedniej relacji, niewykluczone. Dajcie znać, raczki. I lew. Czego lew może się spodziewać? Co wam wypadło? Że ktoś nie jest do końca szczery i może grać na dwa fronty. Uważajcie, tak? Albo być może zastanawia się nad tym, żeby zakończyć tą relację, w jakiś sposób się ulotnić, z tym, że jeszcze Wam o tym nie powie, tak? Możecie mieć do czynienia z kimś, kto manipuluje Wami. Być może to jest romans. Jeżeli spodziewacie się, że ta osoba pozałatwia swoje sprawy w najbliższym czasie, no to nie, to jeszcze nie jest ten moment.
Czekajcie. Lew, lew, lew. Odpuść tak jakby tą chęć kontroli sytuacji, tak? Pozwól, niech ta sytuacja, ta relacja rozwija się w sposób taki naturalny. Bez Twojego jakiegoś większego udziału, tak? Na zasadzie trochę bardziej, wiecie, iść z prądem tych zmian. Co ma być, to będzie. No. Być może tu już coś się zakończyło, tak? I po prostu sprawdzacie, czy coś jeszcze ta osoba zamierza. Wówczas mam wrażenie, że może być wtedy cisza w najbliższym czasie pomiędzy Wami, że coś tu się zakończyło i ta osoba nie odezwie się do Was. Duma i ego są zbyt tutaj, zbyt duże. Tak trochę to widać. No. Tyle. I panienka. Dobrze, bo się zamyśliłam aż. Panienka, dobrze, co... Czego możecie się spodziewać po tej osobie w najbliższym czasie? Czekajcie. Jeżeli nie macie kontaktu, to tutaj jak najbardziej ta osoba może się z Wami skontaktować, może wyjść z jakąś propozycją, z jakąś ofertą, ale tu bym wówczas uważała. Pod spodem mamy diabła. Ta osoba może nie mieć szczerych intencji i może próbować Wami manipulować. Albo będzie grała, udawała coś, tak? Być może będzie ktoś chciał się spotkać, bo cały czas nie może o Was zapomnieć, albo tu no, może być taka silna pasja, silne pożądanie. No mamy pod spodem, żebyście zwracali uwagę na te czerwone flagi, na znaki ostrzegawcze, które się pojawiają. Karta mówi, że są te romantyczne uczucia i że one są prawdziwe i warte eksplorowania, więc dla niektórych może to świadczyć o tym, że ta osoba po prostu no tu w jakiś sposób będzie starała się podziałać na Was, tak? Może tutaj wyjść z jakąś propozycją.
Z jakąś ofertą w Waszym kierunku. Tu jest taka też chęć spotkania się, tak jak powiedziałam. No może pytacie o kogoś, z kim jesteście w romansie. Niewykluczone. Także tutaj ktoś będzie chciał Was oczarować. No. Ale prawdopodobnie kontakt będzie. Bo wiem, że wielu z Was jest aktualnie w sytuacji, gdzie ten kontakt jest ograniczony. Dobrze, zobaczymy panienki teraz. Waga, czego waga może się spodziewać? No ta osoba może być tak, że poprosi Was o pomoc. Chyba że to ona zaproponuje Wam jakieś takie wsparcie, niekoniecznie pomoc, coś fizycznego. Może być tak, że tutaj pojawi się jakiś prezent, z tym, że widać, że ta osoba w najbliższym czasie nie da Wam pewności cały czas. Albo jest za dużo osób, albo macie do czynienia z kimś, kto nie wie, czego chce i dalej tu jest jedna wielka niewiadoma. Okej, ja Ci mogę coś dać, ale w tym momencie, tak, w tym najbliższym czasie nie jestem w stanie spełnić Twoich oczekiwań. Bo pod spodem mamy kartę, dwie karty, które mówią o odejściu, o uwolnieniu się z czegoś. Więc być może ta osoba podejmuje decyzję, tylko że jakoś tak to z trudem jej chyba przychodzi. Także nie dajcie się zwodzić. No właśnie. I albo to wy musicie... Aha, też może być tak, że ta osoba przyjdzie do Was i będzie też oczekiwać, że to wy w końcu się zdecydujecie, czego chcecie, albo zadeklarujecie, albo będzie oczekiwać od Was, że dacie coś z siebie, tak? Jeżeli to wy macie jakąś niewyjaśnioną sprawę lub na odwrót.
Tak? Być może to oni jeszcze mają tutaj bałagan w swoim życiu, jest zbyt dużo osób i przychodzą, gdzieś tam Wam głowę zawracają, ale tak naprawdę, no mówię, no, z niczym konkretnym. Tu jest takie wszystko palcem na wodzie pisane, więc bierzcie to pod uwagę. Skorpion, czego możecie się spodziewać? Czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie po tej osobie? Jeżeli oczekujecie kontaktu, to szybko się to nie wydarzy. Szybko się to nie wydarzy. Ta osoba może być teraz zupełnie skupiona na czymś innym niż na waszej relacji, albo czego możecie się spodziewać? No tego, że okej, będzie poprawnie, ale tutaj nie ma chęci budowania jakiejś takiej bliskości, intymności. Możecie mieć do czynienia z kimś, kto w tej chwili potrzebuje czasu na to, żeby sobie pewne rzeczy poukładać, żeby pobyć sam ze sobą. Więc tak jakby ktoś się chował do swojej skorupy. Warto na to poczekać. No być może te energie się zmienią, to jest tylko na 2-3 tygodnie, być może trzeba komuś dać czas, ale też niewykluczone, że w tym przypadku może tak być, że warto poczekać na kogoś innego, tak? No. Dla niektórych, bo może być tak, że ta osoba chciałaby czegoś więcej z Wami. Zbudować coś, co będzie takie oparte na solidnych fundamentach, ale w tej chwili, no mówię, nie jest na to gotowa. Tu jeszcze są pewne rzeczy, sytuacje do przepracowania, do przerobienia. Strzelec. Czego możecie się spodziewać po tej osobie w najbliższym czasie?
No raczej za wiele nie zrobi w Waszym kierunku. To również jest taka ucieczka w samotność, w pracę, w obowiązki. Nie widzę tutaj w zamiarach szukania bliskości, porozumienia. Na zasadzie, ok, co ma być, to będzie, ale nie wychodzę z żadną inicjatywą. Niech samo się zadzieje, najlepiej, tak? Więc jeżeli do tej pory tu był kontakt, może nagle ta osoba zmienić front, tak? I ta energia zmieni się wręcz o 180 stopni, bo ktoś przepadnie nagle. Ale <laughs> okej, to może być ten jedyny, ta jedyna. Pozostań optymistycznie nastawiona, czy też nastawiony, tak, do swojego życia uczuciowego. Być może tutaj no niewykluczone, że to jest potrzebne tej osobie, tak? Że to jest tylko chwila, bo pamiętajcie, to jest energia, no góra 2-3 tygodnie. Czasami warto dać sobie taki czas na przemyślenie pewnych kwestii. Być może macie do czynienia z kimś, kto aktualnie musi podjąć jakieś decyzje i łatwiej będzie mu podjąć te decyzje właśnie, gdy będzie sam ze sobą. Także na spokojnie. Zajmijcie się sobą, nie stresujcie się. I koziorożec. Czego możecie się spodziewać po tej osobie? No raczej za wiele się nie spodziewajcie. Tutaj albo ktoś już odszedł, albo zastanawia się i chce odejść, tak? Uwolnić się być może. Czekajcie. Być może pytacie o byłego partnera, partnerkę albo z kimś, z kim was coś tutaj łączyło, ale jest jakaś taka niespełniona miłość. Ktoś chce się uwolnić. Bo nawet pod spodem mamy. I to możecie to potraktować również jako radę dla siebie, tak? Uwolnij siebie. Jeżeli tutaj jeszcze czujecie ogromne przyciąganie, no nie bez powodu pewnie pytacie o tego kogoś. I to jest czas, żeby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Tu czegoś zabrakło, tak? Uczucia, pasji.
Nie wiem, ale tutaj być może... No i albo jest za wiele opcji, być może ta osoba już ma kogoś. Ale tutaj tak jakby ta osoba, no mówię, chce się uwolnić i zostawić już coś ostatecznie za sobą. Tylko być może pewne sprawy trzeba tutaj, na pewne rzeczy trzeba jeszcze poczekać, tak? Nie wiem, sprawa sądowa, jakieś rozstrzygnięcia nam się pokazują. Być może jakieś kwestie materialne. Wodnik. Czego możecie się spodziewać po tej osobie? No, wiecie co, możecie mieć do czynienia z kimś, kto pojawia się i znika, albo z kimś, kto nie do końca wie, czego chce. Być może tutaj ze względu na osoby trzecie, ale być może tu będzie podjęcie jakiejś decyzji w najbliższym czasie. Ewentualnie, jeżeli nie było kontaktu, czy nie wiem, no nie wiem, o kogo pytacie, to tutaj może być jakiś również wybuch naprawdę dużej takiej namiętności, pasji pomiędzy wami, tak? Tak jakby ktoś chciał, nie wiem, może była kłótnia, to ja bym powiedziała, że ktoś chciałby zostawić coś już za sobą. Być może macie do czynienia z kimś, kto ma jakieś problemy, obciążenia, to również bym powiedziała, że tutaj jesteście dla tej osoby kimś ważnym i ta osoba chciałaby już zrzucić jakiś ciężar z siebie, zostawiając go za sobą w tej przeszłości. Pod spodem macie, że to może być ten jedyny, ta jedyna. I być może w najbliższym czasie ta sytuacja się wyklaruje. Zdecydujcie, czego chcecie, tak? Bo pamiętajcie, jeżeli chcecie kogoś, kto wie, czego chce, kogoś, kto jest zdecydowany, to wy również musicie emanować taką energią. No.
Ale to też może być, tak jak powiedziałam, taka no, mocno romansowa energia, tak? Być może ktoś tutaj powróci i wówczas bym powiedziała, że ta osoba jeszcze nie ma poukładanych rzeczy, swoich spraw. Dobra. Rybki. Miało być krótkie dopowiedzenie, bonus, a już prawie pół godziny. No dobrze. W takim razie dobrze, że nagrałam to w osobnym <laughs> filmie. Rybki. Czego możecie się spodziewać po tej osobie? No, tutaj wspólna zabawa, wspólne wyjście, tak? Jakaś propozycja, bardzo fajna, dobra energia pomiędzy Wami. Być może czas zażegnania jakichś problemów, jakiegoś konfliktu, dojście do porozumienia, tak? Ale uważajcie, bo mogą być osoby trzecie. Ale tak, tutaj ta osoba może się odezwać, może szukać tego kontaktu i być może właśnie będzie, tak jak powiedziałam, chciała dojść do porozumienia. To jest prawdziwa miłość. No, no, rybki. Być może właśnie pytacie o kogoś, z kim jesteście tak bardzo mocno połączeni duchowo. Tak to wygląda. Także dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa, pa.